Hej, ja jestem Logitich123, a to jest bodajże ósmy odcinek z serii Zagrajmy w Terraria. O, wow, widzieliście to? Przeszedłem przez drzwi. Tak, w poprzednim odcinku zabiłem w końcu bossa, Manitera. Nie, Boże, co, fuck, co ja mam z tym Maniterem? Jak on się nazywał? Eater of Worlds. No, laska, idź stąd. Idź stąd, won. No idź, bo idę do świnki. No. Dzisiaj mam zamiar iść troszeczkę po obsydian. Jak widzicie, wykopałem tu coś. Coś wykopałem. Gdzie są pochodnie? Gdzie są? O, są. Bodajże, no, między szóstym a siódmym odcinkiem wykopałem, no jak widzicie, taką dziurę w dół. Taką dziurę w dół sobie wykopałem. Holy shit. Dobra, fail, fail, fail. Jeszcze raz. Czyli już widzę, że coś mam nierówno tu wykopane. No fuck! Zapominam ciągle o tym. God damn it. Dobra, jak się teraz nie uda, to kończę serię. Nie no, żartuję. Nie skończę. Nie skończę tak szybko. O, i wyszło. O, górnik. Może da czapkę. O, nic nie dał, bomby tylko. No, czyli jak widzicie, zrobiłem tutaj chyba coś źle. No, coś źle tu wykopałem. O, guide przyszedł. Tak, w poprzednim odcinku straciłem guide'a, nic takiego. No, dobra. A zresztą podbuduję się tu. A czemu? Bo mogę. Tylko nie mam znowu kobla. Fuck. Czyli się nie podbuduję.
Ok, nagrywam te odcinki jeden po drugim, więc przepraszam was bardzo, odbiło mi się po obiedzie. No, właśnie tam. Aha, czyli muszę to skopać. Spoko. Mam glowsticka, mam. Może nie spadnie. No to nie powinno trwać długo. Przez dirt by się najfajniej Przyda się woda. Żeby tam zalać lawy trochę, bo po obsydian pójdę. No kop. Driada przyszła, fajnie. Dobra, kopiemy dalej. Driada przyszła, cieszę się z tego powodu. Nie z tego powodu, tylko z tego względu. Nie popychaj mnie nawet, nawet o tym nie myśl. No. No chodź tu, robal. Chodź tu, gnoju. Chodź tu, chodź tu. Jakbyście słyszeli psa, co szczeka, to to mój, bo mam okno otwarte. I wszystko słychać, no samochody też pewnie. Ale jest, no nie mogę zamknąć drzwi ani okna, bo jest za ciepło. Jest, w pokoju mam 27 stopni. A na polu jest 30 parę. Jest bardzo ciepło. Kurczę, długo mi to zajmuje, to kopanie coś, ale to jest kawałeczek dirtu, to szybciej mi to pójdzie. Przez dirt by się tak fajnie kopać. A ty gnoju, a ty gnoju, a ty gnoju. No to już mam tych ziomków. Wow, ile one mi zadają.
Healuj się. Wow. Nie, dobra. Muszę coś innego poszukać na ten. Na obsydian. Piekło też póki co przesada. Zrobię sobie ten. Wiadro. Raczej dwa wiadra. Możliwe, że w niedługim czasie będę robił generator obsydianu. Mam taki zamiar przynajmniej. O, to jest fajnie. Tylko jakby to przekopać tutaj. Już wiem. Wezmę tutaj, zamknę świateło. Zamknę tutaj, żeby mi ta lawa nie wypłynęła. Teraz dosyć niebezpieczne zadanie. Okej, no i teraz by pasowało mi stąd. Teraz tak. I tu gdzieś po drodze blisko była woda. Ta, tu jest. Bez sensu tu stawiać. Tak. Żeby ta woda mi cała tu spłynęła, by było fajnie. Sobie tutaj to skopię. Za chwilę ten odcinek, za minutkę no nie za niecałą minutkę będę to kończył.
Idę sprawdzić, jak mi to tam płynie. Z glowstickiem sobie pójdę. Jestem ciekawy, ile tego będzie, tego obsydianu. Kurczę, jeszcze mi to tam spływa. Niedobrze. Żelka mi prawie spadła.